Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. To już nasza czwarta lekcja ze Scratchem. Na dzisiejszej lekcji chciałabym Was nauczyć tworzyć dialogi, które mogą Wam się przydać przy tworzeniu na przykład komiksów albo jakichś bajek, które będziecie może sobie chcieli stworzyć. Nasz dialog będzie krótki, będzie odbywał się w szkole, czyli w pomieszczeniu. Dajemy ładne tło jakiegoś tam holu, a rozmawiać będą ze sobą uczeń, którego nazywamy tutaj uczeń, oraz nauczyciel. Ten nauczyciel niech będzie troszkę wyższy. O tak, wystarczy. Zmienimy mu również nazwę. Jeszcze to, co mi się nie podoba, to to, że ten nauczyciel stoi jakby tyłem do tego chłopca, dlatego go obrócimy. Tak już jest znacznie lepiej. W porządku. <clears throat> Nasz skrypt zaczniemy normalnie od bloczku, kiedy kliknięto zieloną flagę i zacznie mówić uczeń. O, widzicie, mówię, że będzie mówił uczeń, a mam naciśniętego duszka nauczyciela. Trzeba o tym pamiętać, bo już zaczęłam pisać skrypt tu, muszę to usunąć. Nic by się nie stało, gdybym to napisała, bo skrypty mogę skopiować, ale lepiej pamiętać, żeby pisać właściwemu duszkowi właściwy skrypt. I tak, kiedy kliknięto zieloną flagę, ten uczeń powie: dzień dobry, czego ciekawego nas pan dziś nauczy. I tutaj, moi drodzy, właśnie teraz uczeń musi nadać komunikat w zdarzeniach, żeby nauczyciel wiedział, w którym momencie ma zacząć mówić. Oni nie mogą zacząć mówić absolutnie w tym samym momencie, jak naciśniemy na zieloną flagę, bo wtedy byśmy nie wiedzieli, które dialogi czytać i w jakiej kolejności. Dlatego tu, teraz, w tym momencie, tym oto bloczkiem nadajemy komunikat. Tutaj się akurat nazywa wiadomość pierwsza. Możecie sobie zmieniać nazwy tych komunikatów. A następnie zatrzymujemy ten skrypt.
I teraz odpowie mu nauczyciel. I on nie będzie już mówił właśnie wtedy, kiedy kliknie tę zieloną flagę, tylko wtedy, kiedy otrzyma wiadomość pierwszą. I nauczyciel wtedy się odezwie i powie: dzień dobry, dziś dowiecie się czegoś. Dowiecie się czegoś na temat bezpiecznego internetu. Czy znasz stronę sieciaki.pl? I tu nauczyciel również musi nadać komunikat, ale to nie może być ten sam komunikat wiadomość pierwsza, tylko tworzymy nową wiadomość. Może nazwiemy ją komunikat z dwójeczką już. I zakończ, zatrzymaj ten skrypt. I wtedy znowu uczeń musi odpowiedzieć na pytanie. Czyli kiedy otrzymam komunikat drugi, czyli ten od nauczyciela już, odpowie nie. I też nada komunikat, żeby nauczyciel mógł dalej mówić. Nadaj komunikat. I to już będzie komunikat trzeci. I zatrzymaj ten skrypt. I teraz nauczyciel. Kiedy otrzymam komunikat trzeci? Kiedy otrzymam komunikat trzeci? On tu teraz będzie dużo mówił. O, tu sobie jeszcze czas może wydłużymy troszkę. On tu będzie dość dużo mówił. A to szkoda. Koniecznie na nią zajrzyj. Koniecznie na nią zajrzyj. Przejdź kurs. Przejdź kurs bezpiecznego internetu.
To 15 bardzo ciekawych misji. I znowu nadaj komunikat. Będzie to komunikat czwarty. Zatrzymaj ten skrypt. I teraz uczeń. Kiedy otrzymam komunikat czwarty, powie: pędzę przejść tę misję. I dajemy zatrzymaj ten skrypt. I sprawdźmy, jak ten nasz <clears throat> dialog będzie wyglądał, czy nie ma żadnych błędów. Uruchamiamy zieloną flagą. Dzień dobry. Czego ciekawego nas Pan dziś nauczy? Dzień dobry. Dziś dowiecie się czegoś na temat bezpiecznego internetu. Czy znasz stronę sieciaki.pl? Nie. A to szkoda. Koniecznie na nią zajrzyj. Przejdź kurs bezpiecznego internetu. To 15 bardzo ciekawych misji. Pędzę przejść tę misję. Moi drodzy, i faktycznie bardzo polecam Wam stronę sieciaki.pl i taką misję Zostań sieciakiem. Są tam bardzo ciekawe filmy, quizy, pytania, krzyżówki. Bardzo ciekawie możecie się dowiedzieć bardzo dużo ważnych rzeczy. I zapraszam Was na kolejną lekcję niebawem. Pozdrawiam.